Jak co roku, tuż przed zakończeniem nauki spotykamy się, aby wspólnie wysłuchać i obejrzeć, co przygotowały dla nas poszczególne klasy.
Someone like you and all you know and how you speak.
Space between can make it stronger than we'll never see.
Years of fate departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear.
About the little things you said doesn't seem can magic.
Są zamknięte.
Odsuńcie się! Ale humora.
Zaniepokoiła cię historia czerwonego kapturka i jej babci? Boisz się samotnie przechadzać po lesie? Obawiasz się, że zza następnego drzewa wyjdzie wilczek? Nie musi tak być! Zapisz się do szkoły ninja!
No, czasem te stereotypy o blondynkach się sprawdzają.
Jak możesz?
Ale ty nie jesteś taką blondynką. Dobrze, a teraz zobaczmy wpadkę najsłynniejszego agenta na świecie. Bonda. Jamesa Bonda.
Wy, czy to wy wygraliście zwiedzanie naszego planu? Tak. Otóż wasz przewodnik jest chwilowo dosyć Dysponowany. Więc bądźcie tak dobrzy i weźcie, podążajcie za strzałkami.
Co zainspirowało Was do takiego przedstawienia?
Nasze przedstawienie to był spontan. Padł pomysł, mianowicie robimy Hollywood plan filmowy, a później post, ludzie piszemy scenariusz, co robimy. No i góra komentarzy. Pierwszy, weź uwzględnij gościa z głową konia. <laughs> Był.
Witamy Państwa na najbardziej prestiżowej i wyczekiwanej gali w świecie show biznesu, rozdaniu Złotych Głąbów. Galę prowadzić dla Państwa będą zjawiskowa Żanna Krupa
i Forever Young Krzysztof Ibisz.
Skąd wziął się pomysł na taki występ?
Pomysł ogólnie wziął się z tematu. Kiedy usłyszeliśmy temat, od razu stwierdziliśmy, że to będzie dobry pomysł, chociaż mieliśmy kilka innych pomysłów i wariantów, ale jednak postawiliśmy na przedstawienie i myślimy, że bardzo dobrze nam wyszło, jesteśmy zadowoleni.
Jak Pani zdaniem tegoroczne MSWiA wypadło na tle tych z ubiegłych lat?
Wspaniale. Naprawdę poczułam się troszkę jak w świecie Hollywood i bardzo podobało mi się przygotowanie i pomysł. Osoby prowadzące, ochrona, jury, a przede wszystkim wspaniałe występy. Naprawdę jestem zachwycona. Uważam, że naprawdę, że uczniowie wyczuli to dokładnie to, o co chodzi, czyli pokazali swój talent, ale też, że potrafią się świetnie bawić.
A co nam powiedzą muzycy na temat dzisiejszego dnia?
Dzisiaj była bardzo dobra organizacja dzięki naszym technicznym Maćkowi i Kubie. Było można zobaczyć relacje na żywo na dwóch telebimach, które stały po dwóch stronach sceny. Kamerzyści filmowali to, co się dzieje na scenie, na bieżąco, na żywo.
Mieliście jakieś problemy techniczne?
No dzisiaj na szczęście ominęły nas wszystkie problemy.
Jak pogodziliście grę w zespole i obsługę sprzętu?
No dzisiaj również ja oraz Maciek występowaliśmy na scenie z naszym zespołem Dilecz i właśnie w tym czasie, kiedy występowaliśmy, całym sprzętem zajął się nasz kolega Karol.
Wszystko wyszło po waszej myśli?
Oczywiście, no ogarnięta ekipa to podstawa przy takiej pracy, no i co się miało nie udać?
Mateusz, a ty co sądzisz na temat dzisiejszego dnia?
Piękna pogoda.